Arcybiskup Wojciech Polak, prymas Polski, spotkał się w ratuszu z przedstawicielami władz samorządowych.
Od spotkania w ratuszu rozpoczęła się pierwsza podczas rozpoczynającej się posługi prymasowskiej wizyta arcybiskupa Wojciecha Polaka, prymasa Polski w Inowrocławiu. Prezydent Ryszard Brejza w towarzystwie najbliższych współpracowników podjął dostojnego gościa w siedzibie władz samorządowych. Spotkanie było okazją do wspomnienia niedawnej 10. parafiady archidiecezji gnieźnieńskiej, której od pierwszej edycji towarzyszył ówczesny sufragan gnieźnieński biskup Wojciech Polak, a także przekazania prymasowi jubileuszowych pamiątek parafiady, w tym oryginalnego medalu przygotowanego specjalnie na tę okoliczność.
W minioną niedzielę w muszli koncertowej Parku Solankowego odbył się koncert zespołu Charon Taxi.
W pierwszą niedzielę lata w Parku Solankowym rozbrzmiewały kompozycje w klimacie polskiego rocka lat 80. w nowoczesnych aranżacjach z niebanalnymi tekstami. Wszystko za sprawą muzyków z długoletnim doświadczeniem tworzących obecnie rockową formację Charon Taxi. Czterech mężczyzn i jedna niewiasta. Tak obecnie przedstawia się skład zespołu.
Ilona Żarnowska wokal, Darek Jaskrowski klawisze, Marcin Stefański bas, Tomek Kończal perkusja, ja Maciek Zamczała gitara.
Koncert był okazją do zaprezentowania materiału z płyty, która niebawem będzie miała swoją premierę.
Znajdzie się 14 piosenek śpiewanych po polsku. Stylistycznie rockowo-popowa. Premiera szykuje się na wrzesień tego roku. Aha, na koncercie dziś można było usłyszeć większość materiału z naszej przygotowywanej płyty, plus utwory, które jeszcze się na nią nie załapały, ale są traktowane jako zbiórka na kolejną, być może trzecią.
22 czerwca na terenie przy kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi Królowej odbył się festyn parafialny. Mimo kapryśnej pogody wszystkie z zaplanowanych atrakcji odbyły się bez przeszkód.
Kapryśna pogoda nie była w stanie popsuć dobrej zabawy, a tym samym dobrych nastrojów wiernych, którzy w niedzielne popołudnie przybyli na festyn Świętej Jadwigi. Impreza o charakterze rodzinnym obfitowała w atrakcje zarówno dla najmłodszych, jak i tych nieco starszych. Przejażdżki na koniku, malowanie twarzy, dmuchany plac zabaw, możliwość zwiedzania wozu strażackiego, mecz piłkarski. Te atrakcje przyciągały dzieci. Dorośli głównie przyglądali się występom artystycznym na scenie. Wszyscy bez wyjątku zajadali się smakołykami przygotowanymi przez samych parafian. Festyn każdego roku cieszy się dużym zainteresowaniem. Parafianie podkreślają wspaniałą atmosferę imprezy.
No warto przyjść na ten festyn dla samych tych atrakcji różnych, bo po prostu jestem katolikiem, chodzę i tu zawsze jest, co roku jest to to samo i co roku jestem tutaj. No bardzo tu jest miło, koncert, śpiewają pięknie i chrześcijańskie, i takie zwykłe piosenki, pieśni. No ślicznie jest i zawsze bym raczył prosić, żeby wszyscy tu przychodzili i po prostu wspomagali tych ludzi tymi para złotymi.
Tradycyjnie już można było nabyć losy loterii fantowej z cennymi nagrodami.
Tak, biorę nazwy, w tej chwili nawet jeszcze mam kupon w ręku i stoję w kolejce. <laughs>
Komenda Powiatowa Policji ogłosiła konkurs fotograficzny pod nazwą Jesteśmy odblaskową rodziną. Jego adresatem są mieszkańcy z terenu powiatu inowrocławskiego.
Konkurs ma przede wszystkim uświadomić dzieciom i dorosłym, jak bardzo ważne są odblaski. Zawsze powinniśmy być widoczni, czy to na chodniku, czy na drodze.
Inowrocławska Policja wspólnie ze Starostwem Powiatowym organizuje różnorodne konkursy. Tym razem przyszedł czas na konkurs fotograficzny pod nazwą Jesteśmy odblaskową rodziną. Ja może krótko powiem, skąd pomysł na tego typu konkurs. Dzięki środkom finansowym przekazywanym przez Starostwo Powiatowe możliwy jest zakup elementów odblaskowych w postaci kamizelek, taśm, smyczy, znaczków odblaskowych, w które wyposażamy dzieci, młodzież, osoby dorosłe, po to, by były one bardziej widoczne na drodze, a przez to bardziej bezpieczniejsze. Teraz chcemy sprawdzić, czy mieszkańcy naszego powiatu wykorzystują przekazywane przez nas elementy odblaskowe. Stąd właśnie pomysł na tego typu konkurs.
Zdjęcia należy wysłać na adres rzecznik-inowroclaw.bg.policja.gov.pl do wygrania atrakcyjne nagrody rzeczowe.
Mimo regularnych oprysków, groźny chwast zwany barszczem Sosnowskiego znowu zagraża naszemu miastu.
Wybierając się na spacer na obrzeża Inowrocławia, warto pamiętać o silnie parzącym barszczu Sosnowskiego. Roślina pochodzi z Kaukazu, od lat 50. do 70. XX wieku wprowadzana była do uprawy w różnych krajach, także w Polsce, jako roślina pastewna. Niestety problem z barszczem Sosnowskiego wraca w sezonie letnim do Inowrocławia jak bumerang. Walka z tym chwastem nie jest łatwa, usłyszeliśmy w Wydziale Środowiska Urzędu Miasta.
Urząd Miasta Inowrocławia jak co roku występuje do administratorów na terenie miasta celem przypomnienia o zwalczaniu groźnej dla człowieka rośliny, barszczu sosnowskiego. Znaczy barszcz sosnowskiego jako roślina, w zasadzie chwast, który ma zakaz i jest objęty zakazem uprawy na terenie kraju, jest rośliną silnie plenną.
Posiadającą możliwość silnej regeneracji. Pochodzi notabene z Kaukazu, jest rośliną inwazyjną, wprowadzona na teren kraju jako roślina pastewna swego czasu.
Urząd Miasta nie może usuwać barszczu sosnowskiego z terenów prywatnych, o to muszą zadbać właściciele gruntów.
Jak co roku Ośrodek Sportu i Rekreacji zachęca do aktywnego wypoczynku letniego. OSIR zaplanował cykl imprez sportowych dla dzieciaków spędzających wakacje w mieście.
Letnie wakacje 2014 już od najbliższego weekendu. Ośrodek Sportu i Rekreacji z myślą o dzieciach i młodzieży spędzającej wakacje w mieście przygotował bogatą propozycję imprez.
Jak zwykle zapraszamy dzieci i młodzież, które spędzają wakacje w mieście, a także przyjezdne dzieci, które odwiedzają naszych Inowrocławian, do skorzystania ze sportowej oferty, którą OSIR przygotował jak zwykle i która uzyskała pozytywną aprobatę Komisji Sportu Resortowej Komisji w Radzie Miejskiej Inowrocławia. Więc mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Zaczniemy wspaniałą, po raz pierwszy przeprowadzaną w mieście imprezą. To jest Grand Prix Inowrocławia w streetballu. Myślę, że to jest ciekawostka bardzo interesująca. Przyjadą do nas zespoły z całej Polski, będą walczyć przed halą widowisko-sportową na trzech boiskach sportowych. Będzie też strefa dla młodych, dla małych dzieci, tak zwana animatorska. Tam będziemy też się z nimi bawić. Mnóstwo konkursów sportowych, wspaniałe nagrody. Będzie też hip-hop, koncerty. To jest wydarzenie, które ma zainaugurować jakby ten okres wakacyjny, na co serdecznie zapraszam. 6 lipca na godzinę 10 przed halę widowisko-sportową będzie się działo naprawdę przez cały dzień moc atrakcji zarówno sportowych, jak i artystycznych. A oprócz tego Liga Streetballa całe wakacje, Liga Siatkówki Plażowej, a także Liga Piłki Nożnej. Chcielibyśmy, aby te wakacyjne ligi doprowadziły do pełnego obłożenia obiektów sportowych, a także do stałego jakby korzystania przez dzikie drużyny, a więc drużyny, które utworzą się na potrzeby tych letnich wakacji, mogły korzystać z obiektów. A na koniec podsumujemy te rozgrywki, wręczając fajne nagrody i akcentując przede wszystkim tę aktywność sportową w trakcie lata.
Zwycięzcy zawodów rozgrywanych w ramach wakacji letnich nagradzani będą pucharami, medalami, dyplomami, wejściówkami do obiektów OSIR oraz nagrodami rzeczowymi.
25 czerwca w sali sesyjnej Urzędu Miasta po raz ostatni przed wakacjami obradowali inowrocławscy radni.
W czasie 44. sesji miejscy radni przyjęli 17 uchwał. Duża część z nich dotyczyła zmian w miejskim budżecie. Radni przegłosowali także plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych na lata 2015-2018. Były też inne tematy.
Miniona sesja obfitowała w dosyć szeroki zakres uchwał związanych z budżetem miasta Inowrocławia. Oczywiście najważniejsza z nich to zmiany w budżecie tegorocznym. Pojawił się również tradycyjnie blok uchwał związanych z gospodarką przestrzenną i nieruchomości. Niewątpliwie najobszerniejszym materiałem na minionej sesji było sprawozdanie z realizacji miejskiej strategii rozwoju i transportu. No i taki pojawiające się cyklicznie co 4 lata nowum, ale bardzo ważne z punktu widzenia mieszkańców, to są, nazwę je uchwały wyborcze, a więc uaktualnienie podziału na okręgi wyborcze na terenie miasta Inowrocławia, a także podziału na okręgi przy wyborach do Rady Powiatu Inowrocławskiego.
Szczegółowe informacje dotyczące podjętych uchwał można znaleźć na urzędowej stronie miasta w Biuletynie Informacji Publicznej.
W hali widowiskowo-sportowej odbyła się kolejna konferencja z cyklu Sport jednoczy wszystkich z udziałem przedstawicieli stowarzyszeń sportowych i prawników.
Odbyła się kolejna konferencja z cyklu Sport jednoczy wszystkich. Tym razem w sali konferencyjnej hali widowiskowo-sportowej mowa była o bezpieczeństwie podczas imprez masowych.
Tym razem konferencja odbędzie się pod tytułem Bezpieczeństwo imprez masowych. Głównym referatem będzie referat pani Angeliki Chlebowskiej, sekretarza zarządu Polskiego Towarzystwa Prawa Sportowego, na temat prawnych instrumentów zapewnienia bezpieczeństwa imprez masowych. Szczególnie zwracamy tu uwagę na to, że przed wakacjami, w momencie kiedy najwięcej tych imprez się odbywa, zapewnienie bezpieczeństwa ze strony organizatorów, jak i uczestników powinno być zapewnione i rodzice, opiekunowie także powinni być uczuleni, aby bezpieczeństwo ich podopiecznych, dzieci było zapewnione. Kolejnymi tematami będą zakazy stadionowe. To jest to temat trudny, a obejmuje także klubowe zakazy stadionowe, obejmuje zakazy orzekane przez administrację państwową, a także zakazy sądowe. Także będzie poruszony aspekt zakazów orzekanych wobec osób nieletnich.
Konferencja skierowana była do przedstawicieli klubów sportowych, nauczycieli wychowania fizycznego, trenerów oraz wszystkich sympatyków sportu z Inowrocławia i regionu. Zorganizowało ją Stowarzyszenie imienia Księcia Kazimierza Kujawskiego i Ośrodek Sportu i Rekreacji w Inowrocławiu.
To wszystko na dziś w magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wielu emocji podczas oglądania mundialu. A będą na pewno, bo od jutra już faza pucharowa Mistrzostw Świata w Brazylii. Do zobaczenia.
30 czerwca o godzinie 18 w saloniku literacko-artystycznym przy ulicy Kilińskiego 16 odbędzie się wernisaż wystawy Oblicza Afganistanu. Na ekspozycję składają się fotografie autorstwa byłego dyplomaty konsula RP w Kabulu Marcina Krzyżanowskiego, przedstawiające codzienne życie mieszkańców Kabulu i Heratu na tle lokalnej architektury. 3 lipca o godzinie 19 w Zakładzie Przyrodoleczniczym w ramach czwartkowych wieczorów z muzyką kameralną odbędzie się koncert zatytułowany Zaczarowany świat operetki i musicalu. 6 lipca o godzinie 10 na placu przed halą widowiskowo-sportową odbędzie się turniej koszykówki ulicznej 3x3 w cyklu Grand Prix Polski 2014 pod nazwą Grand Prix Streetball Cup Inowrocław. W ramach imprezy odbędą się również koncerty, które rozpoczną się od godziny 18. Zagrają m.in. Małpa, Gruby Mielcki, Klemens Tomaj, a gwiazdą będzie pochodzący z Warszawy raper Ten Typ Mes.